Cześć wszystkim, dzisiaj kolejne ćwiczenia. Dzisiaj będą to ćwiczenia na e, górną część ciała, już nie na nogi. E, dzisiaj zrobimy ćwiczenia na mięśnie pleców. Do dzieła, zaczynamy. Tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli nie macie obciążenia typu sztanga albo hantle, to możecie użyć dwóch zgrzewek wody, po jednej zgrzewce wody w każdej ręce. No i pamiętajcie, ćwiczcie dużo, teraz będą już otwarte sale, siłownie, więc trzeba wracać do formy. Następny odcinek już z siłowni z Mieszczańskiej. Do zobaczenia.